W miejscu, gdzie Biała i Czarna Przemsza łączą swoje nurty, nazwanym Trójkątem Trzech Cesarzy, dziewięćdziesiąt lat temu powstało miasto. Jeszcze na przełomie wieków było największą na świecie wsią. Koncentracja kapitału, zwłaszcza obcego, rozwój przemysłu i handlu, uwarunkowane doskonałym położeniem geograficznym i politycznym sprawiły, że do wioski Sosnowice zaczęły napływać duże ilości ludzi poszukujących pracy. Przybywali z Galicji, Śląska i terenów Cesarstwa Rosyjskiego. Choć pochodzili z obszarów o różnej tradycji i kulturze, w krótkim czasie nastąpiła ich integracja. Utworzyli społeczność charakterystyczną dla wielkich aglomeracji przemysłowych początku dwudziestego wieku. Dziś Sosnowiec obejmuje obszar dziewięćdziesięciu jeden kilometrów kwadratowych. Zamieszkuje go dwieście sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest zatem jednym z największych miast Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego. Śmiało można powiedzieć, że jest to miasto o nieprzeciętnych możliwościach rozwojowych, które u progu dwudziestego pierwszego wieku przeżywa swoją drugą młodość.
Po uruchomieniu Huty Katowice do granic Sosnowca została doprowadzona linia szerokich torów, wiodąca do byłego Związku Radzieckiego. Wywożono tędy węgiel kamienny, a sprowadzano rudę żelaza. Dziś szerokie tory otwierają przed miastem duże możliwości kontaktów z krajami wspólnoty niepodległych państw. Sosnowiec staje przed szansą przekształcenia się w strefę handlową łączącą wschód i zachód. Miasto, choć rozległe, posiada sieć dróg wewnętrznych umożliwiających szybkie przemieszczanie się z jednego krańca na drugi. Centrum miasta jest wyraźnie ukształtowane. Skupia najważniejsze instytucje oraz punkty handlowe. Spoglądając na ulice miasta, dostrzegamy, że Sosnowiec jest miastem młodych. Znajdują tutaj doskonałe możliwości kształcenia i zdobywania kwalifikacji. Oprócz szkół zawodowych i średnich, Sosnowiec posiada kilka wydziałów szkół wyższych, Uniwersytetu Śląskiego i Śląskiej Akademii Medycznej. Przy drodze szybkiego ruchu na trasie Katowice-Warszawa znajduje się hotel Novotel. Niestety jedyny wysokiej klasy hotel w mieście. Istnieją jednak możliwości poszerzenia bazy hotelowej o znajdujący się w stanie surowym wielokondygnacyjny budynek. Może spełniać on także wiele innych funkcji. Może być centrum promocji, biznesu, a także siedzibą wielu organizacji gospodarczych. W pobliżu tego budynku znajduje się teren miejskiego targowiska. W przyszłości można tu zlokalizować miejskie centrum handlowe.
Wielkim atutem Sosnowca są drogi szybkiego ruchu znajdujące się na obrzeżach miasta. Wiodą one do Katowic, Warszawy, Krakowa. Jako jedno z nielicznych miast Sosnowiec oprócz doskonałych połączeń drogowych z resztą kraju posiada możliwości połączeń lotniczych. W niewielkiej odległości od miasta znajdują się lotniska. Lotnisko w Pyrzowicach to drugie po Okęciu pod względem warunków technicznych lądowisko w kraju. Od podkrakowskiego lotniska Balice dzieli miasto niespełna siedemdziesiąt kilometrów, czyli pięćdziesiąt minut jazdy trasą szybkiego ruchu. Mimo iż Sosnowiec jest miastem młodym, posiada szereg ciekawych zabytków sztuki architektonicznej. W samym środku wielkiego miasta znajdują się tereny, na których można zlokalizować nowe osiedla mieszkaniowe. Dziś jeszcze rosną tu kwiaty, część przeznaczona jest pod uprawy rolne, ale w niedalekiej przyszłości może tu powstać dzielnica dla dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców.
Sosnowiec posiada sporo terenów rekreacyjnych. To właśnie tutaj w sobotę i niedzielę wypoczywają sosnowiczanie. Można pospacerować, popływać, a i wędkarze także znajdą ustronny zakątek nad wodą, gdzie spokojnie można powędkować. Koncentracja ciężkiego przemysłu zmusza do dbałości o środowisko naturalne. Służyć temu będzie nowa oczyszczalnia ścieków. U schyłku dnia na śródmiejskim bulwarze spotykają się mieszkańcy miasta. Miasta, które ma przed sobą olbrzymią szansę rozwoju.